Jesteśmy na warsztatach musicalowych w Studio Piosenki Metro Katowice. Musical to jest taka specyficzna formuła, że ciężko jest oddzielić aktorstwo od śpiewania, śpiewanie od tańczenia, tańczenie od aktorstwa. To jest wszystko spójne ze sobą. W związku z tym starałyśmy się łączyć ze sobą naszą pracę i cały czas uświadamiać uczestnikom, że na scenie musicalowej te elementy nie istnieją niezależnie od siebie, są absolutnie kompatybilne. Pracowałyśmy od początku praktycznie, starałyśmy się im uświadamiać przy śpiewaniu piosenek, że mają te piosenki również zagrać, że piosenka musicalowa to jest wypowiedź postaci. To jest ten moment, kiedy bohater nie może już mówić, w związku z tym zaczyna śpiewać albo tańczyć, albo i śpiewać, i tańczyć jednocześnie. I ma jakąś historię do opowiedzenia. Często jest to monolog wewnętrzny bohatera, często jest to punkt zwrotny w historii, znaczy w dramaturgii całego spektaklu. Nie można tego tak po prostu sobie zaśpiewać, żeby tylko było ładnie. Towarzyszy temu często ruch sceniczny. Dużo rzeczy musimy opierać na własnej wyobraźni, co też jest świetnym treningiem aktorskim.